Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ciechana, to jest kolejny odcinek z Fallout cztery. Tak, trzeci odcinek. Eee, trzeci pod rząd dokładnie. Jest godzina dwudziesta czwarta. Nie skończę dzisiaj. Eee, skończę jutro. <laughs> Tak, eee, tak czy siak. Eee, kontynuujemy sobie naszą przygodę. Jak widzicie, zabrakło nam troszeczkę, jak wiecie, w poprzednim odcinku zabrakło nam troszeczkę materiałów budulcowych do naszego łóżka. Potrzebujemy piąte łóżko i musimy te materiały budulcowe y, z... ztegować. Y, z... Mój ekwipunek. Tutaj ma być, okej. Okay. Musimy poszukać troszeczkę jakichś y, materiałów typu ciuchy, tak.
You willing to do some work?
Ale najpierw może uprzątnijmy sobie to, co nie chce działać.
Uh-huh.
<laughs> Coś się popsuło.
Right. Uh-huh.
Słyszycie?
Sure.
Lol. Okej. Dobra. Czy możemy sobie coś ulepszyć? Miniguna sobie nie ulepszymy, bo nie chcemy na razie. On w sumie już jest tak dobry. Ale dzidę jakoś mamy. Ale dwururkę sobie ulepszymy. Zamontujemy sobie na przykład coś z lufą. Czy możemy sobie dać dłuższą lufę? Co na to da? Zasięg, celność, wagę zmniejszy i wartość doda. Czyli możemy dać sobie tak. No enter stwórz oczywiście, no jak myśmy nie stworzyli. Co my tu mamy jeszcze? Co możemy dać? Wagę nam podniesie. Eee, to jest chyba obrażenia nam zmniejszy. Obrażenia zwiększy. Zwiększy obrażenia. Eee, podniesie wagę. Znaczy zmniejszy wagę w sumie chyba. Teraz mamy dziesięć i pół. Jak zamontujemy to. A, no to waga podejdzie nam do góry. Eee, ale za to uderzenie będzie mi dość ciekawe. Szybkostrzelność sto osiemdziesiąt jeden. Eee, czego nie mamy? Aluminium. No ciekawe, naprawdę tego jest od groma, od masa. No, masa tego jest, no ale stwórzmy sobie to. Więcej chyba nie możemy. Jeżeli chodzi o nasz standardowy pistolet, to nic tutaj raczej chyba nie zrobimy, bo nie mamy kompozytów już. E, wyjdź, mamy już dwururkę naszą.
Coś się popsuło. <laughs> Coś się popsuło ewidentnie. Dobra, już działa. Ło, ale rurkę mamy. Klucz. No jest, jest dłuższa, widać, że ewidentnie jest. Szkoda, że nie możemy jeszcze wizualnie modyfikować. Mam nadzieję, że mody to poprawią. Będzie to bardzo, bardzo, bardzo fajne by to było. Ale dobra, nie teraz na to czas. Czas na to. A, już wiem, dlaczego to się coś...
E. Aha.
Aha. <laughs> Dobra, już widzę, że to nie zadziała. Wyjdźmy stąd. Czy jednak trzeba będzie robić tradycyjnie? Okej, czyli trzeba będzie robić warsztat w ten sposób, bo normalnie było to. Panie, wiesz co? R, przetwórz to. To też przetwórz. Ta puszka dodaje uroku, piłka niech se stoi. <clears throat> Pozbierajmy sobie to, bo to w sumie nawet do, do niczego nam nie będzie potrzebne. Pozbierajmy to, co stoi w ogóle na drodze. Ten wrak samochodu tu wielki. Na pewno będziemy musieli zrobić umocnienia, jak wiemy. E, bandyci się czają cały czas, dlatego byśmy nie chcieli, żeby nam weszli tutaj bez żadnego ale. E, widziałem tam wieżyczki były i tak dalej. Umocnieniami się może jeszcze troszeczkę później zajmiemy, bo na razie jak widać nic się chyba raczej nie będzie działo. E, ten wrak trzeba też stąd zabrać, ewidentnie. E, wieżyczki postawimy chyba na tej górze nawet, jak się uda, na tych słupkach. Tutaj stal, bardzo ładnie, bardzo ładnie. W sumie nie. To no może jako osłona jeszcze służyć. Tutaj możemy sobie gotować, tu mamy wrak, także ktoś może usiąść. Jakiś pień, drewno i tak dalej. Dobra. Mm. To. I to. To w ogóle jakoś tak. E, tutaj, no jak mówię, budynki te, które są tak bardzo poniszczone właśnie, jak że w ogóle nie można do nich wejść, one będą likwidowane, będą stawiane na ich miejsca jakieś ciekawe budynki. No budynki, które jednak widać, połowę tych budynków praktycznie jest, do których można wejść, także je można umocnić, coś z nimi zrobić, także możemy zaoszczędzić zbędne materiały. Boże, zbędne, cenne materiały właśnie. E, chociaż blachy i stali pewnie tego mam tutaj od zasrania, no ale lepiej e, jakoś tak mniej więcej, e, no, zawsze jak, jak, jak to ludzie mówią, znaczy, no co z tym zrobić <laughs> może? E, zaoszczędzić cenne materiały, co pozwoli nam na przykład na budowę innych rzeczy. No tutaj widzę, że ludzie już pomału ogarniają się i tak dalej, także jest gites.
E, nice, na razie w tym budynku wszystko będzie u mnie, później najwyżej te łóżka się poprzenosi. Oni tutaj coś budują. A niech budują sobie co tam, moje miejsce też mogą budować. E, dobra, skąd możemy, gdzie my możemy, skąd, skąd możemy wziąć ciuchy, o tak powiem. Pozbierajmy jeszcze te drzewa w ogóle, które tutaj leżą, bo one, no w ogóle ewidentnie do niczego tutaj są niepotrzebne. E, tutaj dalej, jak mówię, to, tamto. Tutaj o taki budynek jak jest tutaj. W ogóle oczyszczalnie, z tego co widziałem, tutaj można naprawdę przeróżne rzeczy robić. Co my tu mamy? Defense właśnie. <clears throat> Mamy żywność. Food. Water. Czy możemy water postawić? Studnię gdzieś? Czy musi, musimy oczyszczalnię zrobić? Hmm. Gdzie by tą wodę postawić? Gdzieś koło, gdzieś tam, gdzie będzie ciekawie dość blisko. O, tu możemy sobie studnię postawić i postawmy sobie ją tutaj. <coughs> Dobra, mamy wodę. Yy, przydałoby się zrobić coś do jedzenia, tak? Yy, czy mamy jakieś nasiona? Nie mamy nasion. Yy, to nie jest zbyt fajne. Te płotki w sumie możemy odbudować, jak wiecie. Yy, możemy sobie dać tutaj na przykład poprzez wchodzenie w takie rzeczy właśnie. Yy, co my tu mamy? Co to jest? Jakieś kolce. Nie, tego nie chcemy. Myślałem, że taki płotek jak jest tutaj możemy zrobić, ale chyba jednak nie. Eee, dekoracja, energia, defense, żywność, e, crafting. Boże, co ja zrobiłem? To niech sobie tak stoi tutaj. Poprawmy ten płot może. O, i teraz się już nie złapię. Ale lipa. Postawmy to tu. To odstawmy. To w ogóle można poprawiać rzeczy. Dość ciekawy patent. Tu było przez chwilę. O, to było właśnie w ten sposób. Możemy poprawiać te rzeczy. Tak, dobra, niech to będzie tak. To jest, to jest furtka, to jest chyba wszystko w miarę w stanie dobrym. Hmm. <laughs> Rusz coś i mogłem tego jednak nie ruszać. No, come on. Zresztą, dobra. Wiecie co? Może zrobimy tak, po prostu poprzenośmy te płotki stąd.
Weźmy sobie słupek, o właśnie. Tu. Czy to... Zresztą zobaczymy, jak to wyceluje nam. W ten sposób, właśnie. To będzie dobry patent, żeby to poprzenosić wszystko. Trzeba będzie słupek postawić. Słupek weźmiemy sobie skądś, to jest bramka, ale ten słupek możemy sobie wziąć. Pyk. No, o, właśnie. No, jednak Minecraft nie za bardzo tu działa. Te drzewo niech sobie w sumie jeszcze zostanie. Czy to będzie na więcej na prost, mniej więcej na prostym? <laughs> No dawaj, come on. Fuck! No, dobra. Wiesz co? Zróbmy tak. Tutaj jest bramka, weźmy sobie jeszcze tylko coś tam. E, stąd. Jakiś płot, żeby to, co jest tu. O, w ten sposób. No i dobra, jest, płotek jest. Bardzo dobrze, mi się to podoba. Nie mamy nasion, dobra, ale co możemy jeszcze? Crafting. Crafting mamy ogólnie wszystkie rzeczy. Defense. Defense, tak jest. Musimy to zrobić, coś dla obrony. Ogólnie cały płot, ogólnie ca-, Boże. Cały płot wokół wioski przydałoby się zrobić, ale nie wiem, czy nam starczy w ogóle jakichkolwiek minerałów do tego. Wody za mało, racje za małe, obrona zero, łóżka zero, zadowolenie no spada. No niestety, moi mili, musicie troszeczkę poczekać, no bo nie wszystko robi się tak o naraz. Eee, weźmy sobie może po prostu... Hmm. Zróbmy sobie ją gdzieś tak tutaj. W ten sposób, dobra. Ludzie pięć, obrona zero, no tak. No niestety. Czy my możemy sobie postawić to tak mniej więcej za... za tym? Możemy. Bardzo dobrze, i mi się to podoba. Mm, dobra, cofnijmy sobie to. Weźmy sobie coś do obrony. Security. Co to jest to security? Hmm. Nie do końca wiem, co to jest security. Pewnie... Tak, dobra, ale mamy bynajmniej e, takie rzeczy właśnie, że możemy obserwować mniej więcej z góry. Tam jest dość fajnie zrobione, bo to się nie rzuca w sumie aż tak bardzo w oczy. E, ten znak, o, patrzcie, pyk. Mamy jeszcze dodatkową osłonę. Pozbierajmy to.
Czy to jeszcze jest do zebrania takiego, co leży i się wala pod nogami? Opony, to wszystko przerobiliśmy. No, także mówię, tutaj jest fajnie, tam widzę, że... No, tutaj było, tutaj też coś można zrobić, bo to są krzaki. Dobra, wiecie co? Weźmy, wyjdźmy stąd. Chodźmy gdzieś.
Nothing I hate more than raider scumbags. If you run into any, put a few down for me.
Bo ojejku, coś tam się drze. Eee, tu coś mamy. Czy mamy wszystko, czy nie? Psiaku, tobie budę postawimy, bo z tego co widziałem, tu jest buda nawet. O, teraz działa, a przedtem nie chciało działać, <laughs> jak sami widzieliście, dobra. <clears throat> Czy jest takie coś tutaj jak... Dobra, nie ma. Tables, nie chcemy stołów. Eee, czy my możemy coś jako dekorację? Hmm, nope. Nope. Czekaj, co tu jest jeszcze dalej? O, jest i buda, proszę bardzo. I pyk. Dziękujemy, dobranoc, dobra. Wyjdźmy sobie stąd. Dobra, eee, tutaj mamy crafting ogólnie. Co my możemy sobie skraftować? Dobra, to nie. To wyjdźmy, to mamy... Hmm. Wiecie co, czekajcie, ekwipunek. Aktualne modyfikacje, stand, nomist. Eee, tak, wejdź, wyjdź. Dobra, eee, tam, czekajcie, co ja w ogóle to jeszcze mam u siebie? E, śmieci to niewiele mam tych śmieci w sumie, bo mam tylko pieniądze i to, ale dobra, różnorodności. E, high money i S S G Michał Daily, nie wiem co to jest. E, wspomagaczy, no jakieś tam psychotropy i tak dalej, to tam na... To tego jest za dużo. Ewidentnie to musimy e, upuścić, upuścić, upuśćmy sobie to. To co mamy założone jest nam w sumie niepotrzebne. E, gaz, mask z tymi... Na razie sobie upuśćmy, bo chcę zobaczyć co dokładnie to jest. No co, załóż to. Jak ty wyglądasz, człowieku? Jakby ktoś ci normalnie wtopił. No nie, gdzie jest nasz hit? Mm. Skąd ty masz tą maskę, człowieku? Jak tu, tu tej maski nie ma. <laughs> Okej, uzbrojenie. Eee, no, trzeba będzie iść na zwiady w sumie.
Tak, nie. Eee, czyli rozumiem, że to było... Aha, no dobra, czyli to będzie chyba najlepsze. A, bo możemy sobie ubrać w ten sposób, tak? No dobra, niech tak będzie. Co my tutaj mamy? Bo my tu wyrzucaliśmy parę rzeczy. Aslos gas, właśnie. Tej maski szukałem. Okej, dobra. Let's do it. Pukawki mamy. Pod dwójką mam dwururkę. Amunicja w sumie nie jest źle, ale no przydałoby się lepiej. Mówię, musimy iść na zwiady. Musimy znaleźć pewne materiały. I teraz tak o, mapa. Z tego co widziałem, co po niektórzy tutaj szukają. Security, okej. Śluza. Co to jest? Oni potrzebują tu pomocy, tak? Tak, szybka pod... <clears throat> Znaczy jest znacznik tak, ale ja chcę tutaj... Ee... Nie chcę znacznika. Chcę się przemieścić do tego. Nie. Dobra, musimy się w takim razie przejść na buta, bo chyba wynika z tego, że e, jeżeli nie mamy wykrytego... E, a, fajnie, znacznik jest tutaj, czyli musimy iść tam. E, jeżeli nie mamy odkrytego miejsca, czyli nie możemy mieć szybkiej podróży. Hmm. A to w sumie nawet jest i dobre. O, proszę bardzo, jakiś wózek, już jest stal. Jakieś śmieci nad rzeką się jeszcze znajdą. Tu jest przejście. I to trzeba, to trzeba y, zabezpieczyć. Jestem ciekawy, czy będziemy mogli powiększać sobie pole, w którym po prostu byśmy mogli ee, budować. Wiecie o co chodzi. Tam coś jest. Co tutaj jest? Eee, taśma. Skalpel. O, skalpel się może w sumie przydać, krzesło raczej nie. Tutaj ostatnio pokonaliśmy tych bandytów. Tak, bo to jest to właśnie z tymi stworkami. Fajne jest to, że stworki i ciała zostają. Nie znikają zaraz. Tam jest pełno opon. Tam coś musi być. Ewidentnie. Tam coś musi być, jak tu jest pełno opon. A, to było to legowisko tych bandytów, dobra. No, stąd wszystko już zabrałem, ale ognisko dalej się pali.
Czy my możemy to zjeść? Mapa, jak blisko tego jesteśmy? No w sumie tam musimy iść. O, w tamto miejsce, tam jest ta satelita cała. To pewnie po drodze będziemy ją mieli. No, także... Fajne to jest ogólnie, fajnie to wszystko się zapowiada. Okej, weszliśmy sobie tutaj, widzimy już... Czy coś mi tu może wyskoczyć? Tam coś widzę ewidentnie, tu jest droga. Są strzały, padają, ta jest. To jakieś samoloty są, aha, są te wojskowe samoloty, co pamiętacie? One tam lądowały koło, koło nas, znaczy pamiętacie, no. One lądowały koło nas w pierwszym odcinku. Znaczy, boże, w pierwszym odcinku, tam na początku gry. A, czyli to nas nie atakuje, okej. Dobra, no tak myślałem, bo na czerwono się świeci. O, tutaj mam tą satelitę, ale dobra, to ją sobie zbadamy później. Rozumiem, że kwiatki też możemy zbierać, okej. Co ciekawe. Co my tu mamy? Dobra, raz, padł. Coś z trafieniem mi tutaj. Ojej, patrz, coś tu wybuchło. <laughs> Ewidentnie, to głowa temu psu aż tak wybuchła? Dobra, raz. Tutaj coś jest. A, są te krety. Dobra, nice. Ale mamy coraz mniej amunicji, a ich jest chyba tutaj coraz więcej. Tak mi się bynajmniej wydaje. Oj, oj.
You're still alive?
Dziękuję i dobranoc. Weźmy sobie, co my tu mamy? Rider. Przeszukaj. Tego nie chcemy, dobra. Toster z tym, nie chcę tego. Czy my coś tutaj znajdziemy? Chodźmy sobie na górę. Na górę, ewidentnie na górę. Mięso to nie. Manekin oczywiście, bo po co, bo jak mogłoby być inaczej. Tych manekinów ostatnio tutaj jest pełno, powiem wam szczerze. Wódka. Food. Tutaj jakiś gościu padł. Weźmy sobie to, to jest nam niepotrzebne, dobra, ripe table, to wszystko mamy, dobra.
Tu nic nie ma w sumie. A ta satelita do czego ona służyła? To ja nie mam pojęcia w sumie, ale dobra. Let's go. Okej. My mamy iść na jakąś farmę, z tego co wiem. Eee, ale tam na dole... Tutaj coś gdzieś musi być jeszcze wejście. To jest. Co to jest large, large berg? Nie wiem, co to jest. Tampon? To jest? Czy co to jest? Stwórz, przeszukaj. Zapalniczki. To sobie mogę wziąć. Tu nie ma nic. Dobra, ale to najpierw to. To sobie później zrobimy, ale najpierw chodźmy tam. Gdzie nam każe znacznik. Eee... Dobra, jesteśmy niezbyt daleko. Oje, o, o matulo, kochano, ojejku, spokojnie. Dobra, jesteśmy dość blisko tego miejsca. Tutaj widzę, że obozowisko na każdym kroku próbowało się toczyć. Ewidentnie. I coś my tu mamy. Rdzeń fuzyjny, z tego co widzę, chyba. Ta jest, patrzcie, ile to jest złomu. Tu coś musi być, tu musi być jakiś lód. To ewidentnie. Czekajcie. Eee, ekwipunek. Uzbrojenie, wspomagacze. To w Q w ulubionych jest pod zero. Dobra. Uzdrówmy się. Tutaj raczej nic nie będzie. Po drodze, jak mówię, pewnie, pewnie mówiłem, że coś znajdziemy. Opony. No nie fajnie się robi. Bo drony nie za bardzo chcą trafiać. Tak o tym mówię. Właśnie z bliska to one trafiają dość, dość ciekawie, nie? Ale z daleka, no nie chcę zbyt ciekawie trafiać. Co my tu mamy? Boże, nie ten klawisz. Eee, chochelka, to może nam się przydać. Chochla nam się czy nie przyda. Mm. Patrz, gdzie on jest? No giń! Jezu. Strasznie ciężko się tu celuje, powiem wam.
Patrz, on jeszcze żyje. Weźmy sobie w banie. Dwa razy. Bardzo piękny krytyk wszedł. Jest. Bardzo ładnie. Dziękuję, dobranoc. Ty. Dobra. Bynajmniej, no, bo amunicja nam się zaraz skończy, a walka nam się szykuje. Mamy tylko jedenaście pocisków. Nie fajnie. Gdzie to jest? Pip-Boy. Mapa. No i w sumie już jesteśmy. Czyżby to było to? A nie. Tutaj to. Weźmy sobie jakieś owoce. Pozrywajmy. Hmm. Tu się coś gotuje. Co tu się...
What do you want? We don't need any more trouble around here. Better than it was.
Take it easy. I'm with the Minutemen. I'm here to help.
You're with the Minutemen? I didn't really think you fellas still existed. We sent word with one of them passing traders, but honestly, I never expected anything to come of it. Most people don't put much stock in the Minutemen these days after Quincy. Bad business, that.
Do you want my help, or should I be on my way?
Don't get the wrong idea. I'm damn glad you're here. There's a raider gang that's been giving us trouble for weeks, stealing food and supplies, threatening to kill us all if we don't pony up. We know where they're coming from, but we can't go up against a gang like that.
I'll take care of them.
Thanks, friend. If you folks are for real this time, it'll be a welcome change for the better.
No, uspokoiła się, już bronią do nas celowała. <clears throat> Obwodnica, most. Co to, co to? Tam coś, coś, coś jest. To jest woda. Ciekawe, że ta woda nie jest skażona, to mnie ciekawi. Troszeczkę owoców zajomałem. Tu coś jeszcze było, albo jest. Dziękuję, dobranoc. Bynajmniej stał tutaj dom, ale raczej go już nie ma. Zmiotł go z powierzchni ziemi. E, ewidentnie. I teraz chyba możemy za pomocą Pip-Boya cofnąć się. E, tutaj mamy satelitę. E, tutaj mamy... Tak, możemy o zrobić bardzo szybko. O! Wow, co to za minigun jest? No to widzę, że ten minigun jest na poziomie bardzo zaawansowanym. Co za minigun? <laughs> Jo. Śrubki tu jakieś kolce, dobra. To, to mi się podoba, to mi się podoba. Ewidentnie. Powiem wam szczerze, że zrobiłem tylko jedną misję, a już jest dwadzieścia siedem minut gry. Ogarniacie to?
Bo, bo ja naprawdę nie, nie ogarniam tego. Sprawdźmy, czy będziemy mogli, co to jest w ogóle. Circuri. Nie wiem, ale bynajmniej <laughs> jak się podobało, komentować, lajkować i subskrybować. Do zobaczenia.
You willing to do some work?